I co w tym sezonie? Rozpoczynam taką krótką transmisję. W tym sezonie będzie coś nowego, czyli Jezioro Rożnowskie. I jeszcze nie wiem, czy jako pierwszy materiał, który będzie na ten sezon, czy jako drugi. Gdyż kolejność była odwrotna, a więc pierwsze Bieszczady, Jezioro Solińskie, a teraz Rożnów, na którym właśnie jesteśmy. No ale piszcie w komentarzach, od czego zaczynamy. Póki co będzie fajnych parę materiałów. Będzie o bieszczadzkich drezynach, będzie o szantach, będzie o koncertach, a co będzie na Jeziorze Rożnowskim, to się dopiero okaże. Z tego względu, że dopiero wypłynęliśmy na szerokie wody Jeziora Rożnowskiego. Ahoj! Pozdrawiam wszystkich, jak i również Darka, którego mojego imiennika poznaliśmy na łodzi Wiking, tutaj na Jeziorze Rożnowskim, który nas również ogląda i właśnie się poznaliśmy przed chwilą. Do zobaczyska.